Siema Międzybórz! Wielkimi krokami zbliżamy się do trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pandemia dała nam w kość, dlatego cel tegorocznego finału to płuca po pandemii. Gramy dla dzieci i dorosłych. W Polsce działają sześćdziesiąt cztery oddziały pulmonologiczne, piętnaście oddziałów dziecięcych i czterdzieści dziewięć oddziałów dla dorosłych. I to właśnie dla nich zakupimy niezbędny sprzęt medyczny. dwudziestego ósmego stycznia weźcie swoich najbliższych, abyśmy razem mogli zagrać jeszcze głośniej. Bardzo cieszę się, że jesteście z nami, bo to dzięki wam możemy codziennie powtarzać nasze tegoroczne motto. Tu wszystko gra ok! Jeszcze przed finałem będzie u was gorąco. Będziecie mogli zwiedzić jednostki O S P w ramach akcji Remizy Otwarte oraz wziąć udział w trzecim biegu z buja. Tydzień przed finałem odbędzie się szósta edycja konkursu, w którym śmiałkowie z całej Polski zmierzą się o puchar najlepszego kierowcy ciężarówki. Za to na dzień finału wasz sztab zaplanował morsowanie, licytacje, koncerty i oczywiście światełko do nieba. Dzięki za wasze zaangażowanie, jesteście wielcy. Pozdrawiam międzyborski sztab wolontariuszy i partnerów, dzięki którym możecie prężnie działać. Trzymajcie się, cześć, siema!